Dramat w Pacyficznym Centrum Nauki. Nieznany mężczyzna wspiął się na szczyt Space Needle i zatknął na szczycie iglicy wielki transparent. Choć znaczenie symboli na fladze oraz tożsamość sprawcy pozostają zagadką, wiemy jedno. Populacja terrorystów Seattle wzrosła.
Sztandarowiec. <laughs> Litości.
To dalsze wiadomości. Czarna seria z udziałem bioterrorystów trwa, a wczoraj nieznany sprawca z zimną krwią zastrzelił z karabinu snajperskiego trzech mieszkańców Seattle. Od czasu, gdy opętany żądzą mordu bioterrorysta zaczął krwawą krucjatę, liczba ofiar wzrosła do 21. USTV News mówił Charles Sala.
Sorry, Delsin, rozłączyło mnie, ale dowiedziałem się, że ten walnięty bioterrorysta...
Tak, wiem. Czy mógłbyś nie używać tego słowa na B?
Którego?
Dokładnie tak. Dozowcy wycierają sobie tym gębę, a potem ludzie się nas boją.
Mniejsza o nazewnictwo. Trzeba go namierzyć i zobaczyć, co wie na temat Augustine.
I wyssać jego moc.
Okej, niech ci będzie. I wyssać jego moc.
Mówię ci, dam radę.
Na rogu Piątej i Briar znaleźli ciało. Idź tam i zbadaj sprawę. Ale pamiętaj, pełna konspira. Słuchaj, Delsin, na miejscu zbrodni będą policjanci, rozumiesz? Nie dozowcy. Wiesz, stoję za tobą murem, ale zabicie policjanta...
Dobra, dobra, niech będzie. Ustawię fazery na ogłuszanie.
Dobra, zrobiłem to po twojemu. Ominąłem mundurowych.
Dziękuję.
Na cholerę mi supermoce, skoro nie mogę z nich skorzystać.
No, tylko się nie rozpłacz, braciszku.
Znalazłem ofiarę. To na pewno robota przewodnika. Widać rozmach.
Dobra. Cyknij kilka fotek na miejscu zbrodni i prześlij je do mnie. Może znajdziemy jakiś trop.
Masz te swoje rany. Ciekawe, jakich mocy użył sprawca. Ognia, laserów, spalającego spojrzenia. <laughs> O stary, nie pogniewałbym się, gdybym miał taką moc.
Słuchaj, nawet jeśli sprawca jest pierwotnym przewodnikiem, to wciąż nie wiemy, czy uda się przechwycić jego moc.
Wiesz co, jeśli się uda, to moją pierwszą ofiarą będzie ten złamas, który wymyślił ksywkę sztandarowiec.
Bracie, dajże już z tym spokój.
Dobra, przesyłam zdjęcie. Ty wiesz, że chyba mrugnął? Czekaj, chyba słyszę syreny.
Dobra, sprawdzę to. Okej. Dozowcy ustawili kordon w pobliżu. Kazali policji trzymać się z dala.
To pewnie nasz przewodnik. Sprawdzę to. Tak, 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 tak!
Najprawdopodobniej będzie się tam kręcić dużo dozowców. Będą strzelać bez rozkazu.
Wow, sorry, że przerywam pogadankę, ale może udało ci się dowiedzieć czegoś nowego o ofierze.
Nie, nic. W bazie danych nic nie ma.
<laughs> Jego wygląd sugerował raczej kilka wyroków na koncie.
Stary, miałeś rację, tu się aż roi od tych dozowców.
Bardzo chcą złapać tego gościa. To kwestia ich reputacji.
Tak, moja też. Mówi się łapać przewodnika! Ale macie jakieś wsparcie?
Widzimy!
No, ten przewodnik z pewnością ma swój styl. Rokokowo-makabryczny.
No dobra, będę potrzebował...
Niech zgadnę, fotek twarzy i ran?
Jeśli to nie problem.
Proszę bardzo, teraz rany.
To bez sensu. Oberwał w twarz. Dealer narkotykowy, kilometrowa lista wykroczeń. Spróbuj znaleźć jego skrytkę. Może znajdziemy w niej jakieś wskazówki.
Orzesz!
Orzesz co? Jakie orzesz? Wszystko okej, Delsin?
Ta! Jest i nasz snajper, gonię go!
Ostrożnie!
O, wujek, dobra rada! Czekaj, czekaj, nie zabij... Wyluzuj, wyluzuj, jestem jednym z nas! W sensie was! Zwolnij! Nic ci nie zrobię! Zwłaszcza jeśli nie zwolnisz. Stój! Wracaj! Świetnie. Miło było poznać.
Masz go?
Nie, zwiał mi. Szybki jest, nawet bardzo szybki. Cholera, jak przewodnik. Walić laser z oczu, wolę jego moc.
Nie bądź chciwy.
Dziwna rzecz. Przy każdym jego strzale neon, który miał za plecami, przygasał.
Pewnie czerpie z niego moc. Wróć do tego neonu. Może coś znajdziesz.
Stary, powinieneś zobaczyć, co ten gość potrafi. Wali jakimiś laserami. Fajnie byłoby umieć jego ciosy i używać tak dymu przed spotkaniem z Augustine.
Dobra, najpierw musimy go znaleźć.
Uhuhu, co my tu mamy? Ten nasz snajper to raczej snajperka.
Zaraz, że co?
<laughs> Szkoda, że cię tu nie ma, Reggie. To najbardziej babskie gniazdo snajperskie, jakie widziałem.
To znaczy, że co?
Nie wiem, wyczuwam kobiecą aurę. Na ścianie napis Brent, wypalony dziewczyńskim charakterem pisma. Poza tym to chyba najładniej pachnąca kryjówka zabójcy w historii.
Dobra. Podeślij mi fotki wszystkiego, co uznasz za istotne. Ciekawe, kim jest Brent.
No, nie pomogę.
Bez żartów. Seryjny morderca czytający romansidła?
Wyobraź sobie, Reggie, że ludzie od czasu do czasu jednak coś czytają.
Okej, rozumiem, dlaczego pomyślałeś, że to damskie buty.
<laughs> Bo to chyba rozmiar gejszy.
Okej, niech będzie, to zdecydowanie należy do kobiety.
A pamiętasz, co to?
O, i co? Masz jeszcze coś ciekawego?
Spokojnie, rozglądam się. O, chyba coś tu mamy.
Ta, to faktycznie ciekawe. Może zaryzykuję i spróbuję wyszukać w bazie frazę Brent. Kto wie, może nam się poszczęści.
Kurczę, gdybym dysponował mocą dymu i laserów, mógłbym zrobić pokaz świetlny w dużym pokoju.
O, w końcu zrobiłeś dobry użytek ze swoich umiejętności.
Wiesz, Reggie, tak sobie myślę o biustonoszach.
To przestań. Poważnie, odpuść.
Jak dorwę Augustine, to najpierw potraktuję ją dymem, a potem jak już padnie, to tak zrobię jej pokaz laserów.
Grunt to mieć plan. Znalazłem coś. Gość nazywa się Brent Walker. Aresztowany za posiadanie 2 lata temu. 2 miesiące później znaleziono go martwego. Przyczyna zgonu to rana kłuta klatki piersiowej nieznanego pochodzenia. Przesyłam ci adres ulicy, przy której zginął.
Nasza snajperka wyraźnie nie lubi sadzić, palić i legalizować.
No na to wygląda.
Ty, jak to jest? Skoro morduje tylko i wyłącznie handlarzy narkotyków, to dlaczego media podają, że jej ofiary to przypadkowi przechodnie?
No i?
Ale DOZ powinno podać do publicznej wiadomości, że ofiary nie były przypadkowe. Że każdy, kto nie jest handlarzem narkotyków, może się czuć bezpiecznie i to by uspokoiło mieszkańców.
Sugerujesz, że co? DOZ celowo sieje panikę? Przecież ich zadanie polega na czymś odwrotnym.
O tak, to lubię.
Musisz nas uwolnić!
Dobra, jestem na miejscu, widzę grupkę uzbrojonych bandziorów. Chyba odchodzi tu jakiś niezły deal.
Nie chcę ci prawić morałów, ale każdy obywatel ma obowiązek zareagować, kiedy jest świadkiem przestępstwa.
Co to? Więc nagle chcesz, żebym zaczął zabijać?
Nie no, tego nie powiedziałem. Weź pociągnij im z liścia, postrasz ich i zabierz towar. Słyszałem strzały. Delsin, pozabijałeś ich?
Nie pozabijałem, tylko wypełniłem swój obywatelski obowiązek. Po prostu dałem im chwilę, by zastanowili się nad swoimi występkami.
Czy zniszczyłeś prochy?
Tak, zniszczyłem cały towar. To co, mogę już iść do tej alejki? Reggie, musisz to zobaczyć. Nasza błyskawica jest graficiarką i to całkiem niezłą.
Nie zapominaj, że ona jest zabójcą. I to całkiem sprawnym.
Ale nie powinna zostawiać zapalonych świeczek. No, musisz przyznać, że laska potrafi zrobić niezły wir.
Przyznaję, jest niezła. Może jak wyssiesz jej moc, uszczkniesz też nieco jej talentu.
Haha, bardzo śmieszne. Stary, Brent, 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 Brent. Jeszcze raz Brent. Tylko jej ten Brent w głowie. Piękny ołtarzyk postawiła. W sumie, ja wiem, wzruszające.
To co, może jeszcze uronisz łezkę?
No, to pora na główny punkt programu.
Okej, to już jest kompletne wariactwo.
Czyli tak, dziewczyna zamawiała sobie jedzenie i przychodziła poopowiadać neonowemu Brentowi, jak jej minął dzień.
Kojarzysz restaurację Olafa przy Alaskan Way? Mają jeden z największych neonów w mieście.
Gdybym miał neonową moc i słabość do wyżerki, to też bym tam wysiadywał. Już tam lecę.
Dramat w Pacyficznym Centrum Nauki. Nieznany mężczyzna wspiął się na szczyt Space Needle i zatknął na szczycie iglicy.
Podpisze pan petycję w sprawie walki z narkotykami? Dopóki nie powstrzymamy tej zarazy, kolejni młodzi ludzie będą kończyć jak Fetch Walker.
Fetch Walker?
Narkotyki zatruły jej ciało. Przemieniła się w bioterrorystkę. Potrzebujemy twojego wsparcia, aby ulice były wolne od tego cholernego plugastwa.
Plugastwa, tak?
Tak, albo jesteś z nami, albo przeciwko nam.
Jak się nazywa ta książka, wiecie, ta, w której napisali kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień?
Radykał!
Jestem pod wrażeniem twojego opanowania, ale może podejdziesz już pod ten neon, co? Nie będziesz tak się rzucał w oczy. Ona na pewno przyjdzie tam, żeby się podładować.
Tak, poza tym na pewno mniej tam ludzi, którym będę miał ochotę spuścić łomot.
Prawda?
A tak w ogóle to ten cytat był z Biblii, był ten cytat jakby co z Biblii.
Co ty powiesz?
No dobra, muszę się gdzieś schować.